Okay, biorąc pod uwagę, że to jest widok, jaki zastałem dzisiaj w warsztacie. Całe szczęście wytarłem wczoraj silnik od spodu, więc można sprawdzić dokładnie, skąd ten olej wyleciał. Ale nie wróżę temu silnikowi jakiejś świetlanej przyszłości. Muszę sobie tu podświetlić trochę. I wyleciał, no tak jak mówiłem. Tadam. Mamy głównego sprawcę. Cóż, spróbuję jakoś to usunąć i zobaczymy, co będzie dalej. Ktoś kiedyś zadał mi pytanie, po co pod tymi śrubami tutaj, tymi konkretnie, jest taka mała gumowa uszczelka. Tak? No właśnie, między innymi po to, żeby nie srało olejem tędy. To jest kolejne z miejsc, którędy olej wyciekał. No nic, biorę się dalej za łatanie silnika, który najwyraźniej jest dziurawy jak ser szwajcarski. Mam nadzieję, że poskładam go do tego stopnia, że będzie nadawał się do relatywnie bezpiecznej jazdy. Wymienię też amortyzator, który właśnie zauważyłem, że jest pęknięty. Mam nadzieję, że mam taki amortyzator albo coś tego pokroju, bo na pewno nie będę się bawił w spawanie tego. Ktoś próbował go sobie tutaj utwardzić, no i nie pykło. Najwyraźniej. O rany. Test nie zapowiada się w najbliższych dniach. Także trzymajcie kciuki. Myślę, że wycieki udało mi się załatać, ale tak naprawdę zalałem go świeżym olejem, no i odpaliłem, pochodził chwilę. Przekonamy się jutro, co wyszło z tego łatania tych wycieków.